Witajcie, kochane dzieciaki. Okres Wielkiego Postu to jest czas naprawdę święty. Czas naszej przemiany, czas naszej modlitwy, czas głębi, czas zatrzymania. I dlatego dzisiaj w Przepięknym Królestwie chcemy Was zaprosić do tego, aby chwycić za instrument i nauczyć się piosenki do Ducha Świętego, bo Duch Święty bardzo nam pomaga przeżywać każdy okres liturgiczny, ale także Wielki Post. Jeśli ktoś z Was nie ma pomysłu, jakie postanowienie mogę podjąć, żeby ucieszyć serce Pana Jezusa, to właśnie dzisiejszy odcinek może nam wszystkim w tym pomóc. Prośmy Ducha Świętego, żeby podpowiadał nam, co ja mogę zrobić w Wielkim Poście, aby ucieszyć Pana Jezusa, aby być blisko Niego. Dzisiaj kapelmistrzyni Madzia chwyci razem z nami za ukulele i nauczy nas grać piosenkę Duchu Święty, chcę być Twoim przyjacielem. Jeśli ktoś jest naszym przyjacielem, to jesteśmy często z nim, spotykamy się, rozmawiamy, radzimy. Także chwytajcie za ukulele, a jeśli ktoś z Was nie ma ukulele, nic nie szkodzi. Możecie w tym odcinku razem z nami po prostu śpiewać tę modlitwę do Ducha Świętego i prosić o radę, prosić o pomoc, abyśmy w Wielkim Poście pięknie przeżyli cały ten czas. Chcę Wam jeszcze przypomnieć, że kiedyś robiliśmy z ciocią Malwą taką piękną pracę Zesłanie Ducha Świętego. Macie podlinkowany ten odcinek dla tych dzieci, które wprost kochają prace plastyczne. Możecie w ten sposób pomodlić się do Ducha Świętego, robiąc tę piękną pracę, Zesłanie Ducha Świętego. A teraz idziemy do komnaty muzycznej.
Cześć!
Hej!
Słuchajcie, dzieciaki, chciałabym, żebyśmy dzisiaj przywitali się za pomocą naszych instrumentów. Więc kto ma, nie wiem, gitarę, ukulele, garnek, to teraz bierze i mówimy cześć za pomocą naszego instrumentu. Uwaga, trzy, cztery.
O.
Fantastycznie, zdążyliście? Ale tak słabo słyszałam y, wasze cześć. To może jeszcze raz. Trzy, cztery.
Coś pięknego.
Ale fajne, cześć.
Czuję się przywitana. Czy moje ukulele też się czuje przywitane?
Ja też.
Cześć! Słuchajcie, dzisiaj będziemy się uczyć fantastycznej piosenki. Już wam troszkę opowiedziała ciocia Inga o tym. Więc yy, ona wcale nie ma trudnych akordów, ale nauczymy się też takiej troszeczkę, troszeczkę trudniejszej rzeczy.
Oczywiście.
Podzielimy sobie tę naukę na takie trzy kawalątki. Pierwszy kawałek. Zobaczcie, zapiszę, jakie akordy będą nam potrzebne. Myślę, że wszystkie na pewno znamy, a jak nie znamy, to jest wiele odcinków, do których można po nie sięgnąć. Kapelmistrzu Adamie, czy będziesz moim prezentującym akordy?
Tak, słucham cię. No nie wiem, czy dam radę, ale spróbuję, spróbuję.
No spróbuj, wydaje mi się, że ty trochę je znasz. Akord F-dur będzie nam potrzebny na początek.
Ale taki ukulelowy F-dur? I ja mam pokazać.
Ukulelowy F-dur, pamiętasz? Pamiętasz, jak on był?
No ludzie, poczekaj, no chyba pamiętam.
Adamie, na... O!
Dobrze?
Dobrze. Potem będzie nam potrzebny akord C-dur.
A, C-dur, no ten, ten to znam.
No właśnie, trzeci palec na, trzy, na trzecim progu, albo drugi palec, który palec chcemy?
Ciężko go...
<laughs> To jest pierwszy, to jest czwarty, pewnie.
Można tak?
I zawsze brzmi jak C-dur.
Tak.
Fantastycznie. Trzeci akord A-moll.
O, to ten też jeden z trudniejszych.
Tak, inny jeden palec na samej górze.
O.
No właśnie, który palec wygodnie?
Tak, jak, pewnie jak jest tu C-dur, to pewnie tu będzie O.
Dokładnie. Którym paluszkiem się najwygodniej łapie? łapie?
Mhm.
I G-dur. Trzy palce tym razem musimy użyć. Trójkącik G-dur.
A, dla gitarzysty to jest podpucha, bo on wygląda jak D-dur na gitarze.
No właśnie. D-dur. Gitarzysta od razu myśli, od razu myśli D-dur i wszystko wie. Zobaczcie, dzieciaki, to jest nasz pierwszy, pierwszy taki klocek. F-dur, C-dur, A-moll, G-dur. I każdy z tych akordów, Inguniu, przypomniałaś sobie wszystkie razem z dziećmi?
Tak, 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 tak.
Każdy z tych akordów gramy na naszym ulubionym schemacie bicia, czyli dół, dół, góra, góra, dół, góra. I spróbujmy. F-dur. I jeszcze raz. Świetnie. I ostatni raz. Okej, jeszcze ostatni, żartowałam.
Musi być do pary.
Oczywiście. Fantastycznie. Muzyka, którą gramy na, na, tak, tak na co dzień, lubi być do pary.
No właśnie.
Taka bardziej skomplikowana muzyka już nie musi, ale ta, którą gramy na co dzień, lubi mieć zawsze parę. Jest jej weselej wtedy.
No właśnie.
Super. I to jest pierwszy klocek, który jest nam potrzebny do pierwszej zwrotki.
Mm.
Do drugiej zwrotki będzie nam potrzebny bardzo podobny klocek, ale zamienimy sobie akordy miejscami.
O, o.
Czyli najpierw będzie...
Żeby nie było za prosto.
Może ciocia Inga nam teraz zaprezentuje. Ciociu Ingo, dasz radę?
No, zobaczymy, czy pamiętam.
Spróbuję.
Najpierw będzie F-dur w drugiej zwrotce. Świetnie, ciociu Ingo. Potem uwaga na odwrót, będzie A-moll.
Potem będzie C-dur i G-dur. Fantastycznie. I ciociu Ingo, w tej zwrotce można zrobić jeszcze taki fajny myk. Chciałabyś się dowiedzieć o myku?
Tak, bardzo chętnie myk muzyczny poznam.
Myk. Myki.
Super.
Myki, fa myki są fajne.
Myki są bardzo fajne, muzyczne.
To złap jeszcze raz akord F-dur. Potem jest akord A-moll, ale chciałabym, żebyś ten akord A-moll złapała jednocześnie łapiąc akord C-dur. Tak, można zagrać A-moll z dźwiękiem C na dole.
Wow.
Potem sam C-dur, czyli podnosimy górnego palca i G-dur. Super. I dzieciaki, klocek do drugiej zwrotki jest dla was tutaj F-dur, A-moll z dźwiękiem C na najniższej strunie, C-dur, G-dur.
Aha. Wow.
I dla odmiany ten klocek będziemy sobie grali, będzie ćwiczyła sobie prawa ręka.
Ale myk.
No.
Kto by chciał może jeszcze z dzieciaków spróbować ten nowy A-moll z dźwiękiem C?
O sole mio. E, przepraszam.
Rzeczywiście. <laughs> I wszystkie, prawa rączka sobie teraz trochę popracuje, ponieważ wszystkie uderzenia będą w dół i będą w dość szybkim tempie.
Mm. Ojej, jej, jej, jej.
Czyli jak pierwszą zwrotkę mieliśmy, prawda? To teraz robimy i jeszcze dwa razy.
Jak gitara rockowa.
To był dopiero myk.
Uff.
To był
Tu się trzeba
Tamto to nie
czad.
wysilić, prawda?
był myk.
To był czad.
A jak ktoś się już bardzo zmęczy, to można ten myk troszeczkę oszukać i robić sobie naprzemiennie dół, góra, dół, góra. Nie brzmi wtedy tak ostro, ale też jest gęsto.
Mm.
No więc e, nie rekomendujemy oszukiwania, ale jak ktoś już jest bardzo zmęczony i chce rzucić ukulele w kąt, to wtedy można.
Lepiej nie rzucać.
Nie, nie, nie rzucać, bo ono jest, co prawda, no wiele potrafi przeżyć.
Chyba że na miękkie poduszki.
O, ukulele wiele potrafi przeżyć, ale jednak nie wszystko. Super. Słuchajcie, trzeci klocuszek. Trzeci klocuszek, nie wiem w sumie jak y, zapisać, ponieważ to
Mm.
Mm.
będzie najtrudniejszy fragment całego utworu.
O nie, jeszcze trudniejsze.
Może dla wielu z nas, z nas nowy. Gramy F-dur, potem G-dur i potem idziemy sobie na trzeci próg pierwszym paluszkiem i na piąty próg, czyli na kropkę, bierzemy drugi i trzeci.
O właśnie. Na trzecim progu to jest tak naprawdę postać akordu F-dur z dźwiękiem C, tylko troszkę wyżej zagrana.
Cóż to za akord? Wow.
I ten układ fantastyczny przesuwamy jeszcze o dwa progi. Kropka i kropka.
Wow.
I mamy w ten sposób taki pochód, który jest bardzo charakterystyczny dla tej piosenki.
Mm.
Czyli po jednym razie F-dur, teraz G-dur, trzeci paluszek i dwa kolejne i przesuwamy o dwa. I zagramy to sobie pod rząd teraz pięć razy. I w pierwszej zwrotce jest jeszcze miło, bo jest powolutku to wszystko, po to, żeby w drugiej zwrotce mogło się zrobić
Uhuhu. Ojej, to jest po prostu kosmiczna prędkość.
tak. I jak ktoś zdąży, to zdąży, a jak nie, to też fajnie. <laughs> Żeby, jak to komuś będzie bardzo trudno, można to zagrać w postaci F-dur, G-dur, F-dur, G-dur.
<laughs> Spróbujmy od...
Po prostu dwa razy te akordy, może tak zapiszę ten nasz trzeci klocek, ale zachęcam, żeby się rozwijać i żeby szukać innych rozwiązań, prawda?
Mhm.
Ale fajne.
Ciociu Ingo, pokaż nam, jak grasz ten pochód.
Podoba mi się.
O!
F-dur, G-dur i teraz ten F-dur i G-dur. Prostu wow. To to jest jeszcze większy myk niż tamten myk.
To jest myk.
Już mamy trzeci myk w tym odcinku. Madziu, no po prostu same myki.
A jak grają dwa ukulele, dwie osoby, to jedna może grać tak, a druga tak i też jest ciekawie.
Dokładnie. I też nawet można zrobić taka oszuka, taki oszukane pół na pół, że gram F-dur, G-dur, gram F-dur z dźwiękiem C.
O.
No i już tutaj jest, trzeba by było daleko sięgnąć.
Też dobrze. Czy jest
Wow.
To wcale nie jest już miłe.
kilka sposobów, żeby wybrnąć z sytuacji?
Oczywiście. A my sobie jeszcze raz zagrajmy ten ulubiony sposób, czyli F-dur, G-dur, nowy akord i drugi nowy.
Dobrze.
Super. I teraz jeśli chcielibyśmy to połączyć na przykład z pierwszą zwrotką, czyli akordy F-dur, C-dur, A-moll, G-moll.
Wow.
Uhuhu.
No, takie widzisz, tutaj wszystko jest.
Czyli próbujemy od zwrotki teraz?
Tak.
Dobrze.
Raz, dwa, trzy i F-dur, C-dur, A-moll. Jeszcze raz. Tantari ta tira tia ta. Ta ta ra ra ta ra ta ra ta ta. Jeszcze dwa razy. Pa ta ri ta ta ra ti ra. Ta ta ra ra ta ti ra Ra, ta, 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 ra, ra, ta, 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 ta. Ta, ta, ra, ra, ta. Uwaga! F-dur, G-dur, nowy, nowy. Fantastycznie! I tak samo robimy z drugą zwrotką, która jest na rokowo.
O, o.
Rokowo, yeah.
Jeśli ten nasz pochód, też wtedy gramy na rokowo, dobrze?
Okej, spróbujemy.
Czyli F-dur, A-moll z C, C-dur i G. Raz, dwa, trzy i. C-dur, G-dur, F-dur. Jeszcze dwa razy. Ta ri ta ta ti ra ta ta. Ta ti ra ra ta ta ra ti ta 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 ra ta ra ti ta ti ti. Ti ri ti. I rokowe przejście.
Uff.
Super! Słuchajcie, nie przejmujcie się, jeśli w te przejścia czasem się nie udaje trafić. Mi się nawet na koncercie kilka razy nie udało. W zasadzie chyba tylko raz mi się udało tak bezbłędnie.
To był fantastyczny raz.
<laughs> Prawda? I wystarczyło.
Tak jest.
Super. I ostatni klocek, refren. Refren znowu będzie złożeniem dwóch klocków. C-dur, G-dur, F-dur i G-dur. I to jest pierwsza część. C, G, F, G, A-moll. C-dur, G-dur i uwaga.
Ło ludzie, kto to wymyślił?
Ulala.
Dajcie spokój.
No, kto to wymyślił?
Nie mam pojęcia.
Hmm, kto to wymyślił,
Kto to
Nie mam,
ciocingo?
wymyślił?
Hmm.
nie mam, kto to wymyślił?
Kto to wymyślił?
Kto to wymyślił?
Kto to wymyślił? Kto to wymyślił?
<clears throat> Ja nie mam pojęcia.
Nie pokazuję palcem wcale. Zapisuję refren, żebyśmy się nie pogubili w akordach. Czyli mamy C-dur, G-dur, F-dur, C-dur. Razy dwa. Potem mamy A-moll, C-dur, G-dur i napiszę po prostu pochód. Czyli ta nasza cząstka, którą już sobie ładnie, której się uczyliśmy.
Ulala. Ulala.
No to jazda bez trzymanki nas czeka.
No i w zależności od rodzaju zwrotki gramy to albo zwyczajnie, albo narokowo. Po pierwszej zwrotce oczywiście gramy zwyczajnie, a po drugiej zwrotce narokowo.
Mhm.
Więc spróbujmy teraz zagrać refren delikatniejszy, czyli ze standardowym biciem dół, dół, góra, góra, dół, góra. Raz, dwa, trzy, C-dur, G-dur, F-dur, O, przepraszam, jakieś tutaj bzdurki zapisałam. Uhuhuhuhu. Co wtedy mówimy w Przepięknym Królestwie?
Nie
Nie szkodzi.
Nie szkodzi,
szkodzi.
Nie, no po prostu nie dorysowałaś i tyle.
oczywiście nie dorysowałam kawałka G-dur. Oczywiście tu jest G-dur.
No.
G.
Mazak przestał pisać w tym momencie po prostu.
G jak gramy. Raz, dwa i jeszcze raz.
No właśnie.
C-dur. G-dur. F-dur i G-dur. Uwaga, A-moll. C-dur. G-dur i pochód. Super! I ostatnia część refrenu jest znowu taka sama jak pierwsza, czyli C-dur, G-dur, F-dur, G-dur.
Ale zabawa.
Fantastycznie! A teraz wyobraźmy sobie, że gramy refren rockowy, czyli robimy to samo, ale prawa ręka.
Oj, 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 oj.
Raz, dwa, trzy, C-dur. I jeszcze raz C-dur, G-dur, F-dur, G-dur, A-moll, C-dur, G-dur, uwaga, pochód. Ach, przepraszam, nie robimy tak w, Przepięknym Królestwie.
Ale co, ja dobrze zagrałem. Prawie dobrze.
<laughs> No ćwiczymy, oj Madzia, ćwiczymy.
No.
Nie, nie śmiem słowa powiedzieć, bo naprawdę ile razy ja w coś nie trafiłam, a kapelmistrz Adam nie powiedział nawet jednego słowa. Chociaż usłyszał.
No właśnie, wiesz.
I jeszcze ostatni raz cały rockowy refren. Raz, dwa, trzy i... G-dur, F-dur, G-dur, C-dur, G-dur, F-dur, G-dur, A-moll, C-dur, G-dur, pochód, czyli F G.
I dalej.
Super! I ostatnia linijka nam jeszcze została, czyli pierwsza.
Jest! Jest!
Fantastycznie!
Wow.
Fajna zabawa.
Super! Słuchajcie, czy chcemy spróbować zagrać całą piosenkę od początku do końca? Bo tak
Tak.
Jedziemy.
to jest z nauką, że rozbija ją się na takie drobniejsze klocki, żeby się łatwiej uczył. Natomiast tutaj tę piosenkę mamy w tonacji F-dur, natomiast oryginalnie ona jest w innej tonacji. My ją gramy w tonacji F-dur, dlatego że to jest miła tonacja na ukulele, bo są proste akordy, prawda, że proste?
Mhm.
I nawet jak są
Proste.
Oczywiście.
jakieś kombinacje, to też są też takie do ogarnięcia kombinacje. Natomiast oryginalnie ta piosenka jest wyżej. Ja chciałabym, żebyśmy ją teraz zaśpiewali wam w oryginalnej
Ho, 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 ho.
Mm.
tonacji.
Kto ma w domu na przykład, kto pamięta, jak się nazywa to urządzonko?
Spinacz do, do prania.
Spinacz do ubrań. Nie.
Nie? Biurowy?
Kapospinacz.
Kapospinacz nie. Karnister też nie, bo już różne rzeczy słyszałam.
E,
Kamerton też nie.
Kamerton też nie.
spinodaster.
Spinodaster też nie, ale już jesteśmy co...
Kapodaster.
Kapodaster, dobrze.
Tadam! Kapodaster. My mamy takie specjalne do ukulele malutkie, ale jak się od czasu do czasu na ukulele założy gitarowy, to też się żadna krzywda nie stanie. A jak ktoś chce grać w tej tonacji, w której ćwiczyliśmy, to też można. Prawda?
Tak, a ja chciałam powiedzieć dzieciom, że ja nigdy w życiu jeszcze nie grałam z kapodastrem.
Ta pani nigdy w życiu nie grała jeszcze z kapodastrem.
Nigdy.
Brawo! No więc ten kapodaster będzie nam potrzebny, możecie sobie wybrać, kto chce jaki. Proszę.
And the winner is A.
O, fantastycznie.
I teraz gdzie zakładamy?
To są progi. Zakładamy na raz, dwa, trzy, cztery. Na czwarty liczymy progi na ukulele i sprawdzamy, czy ono dobrze brzmi, czy nic się nam tutaj nie przesunęło.
Ojejku, jak to zmieścić palce? Ludzie.
No właśnie, malutkie progi się robią coraz mniejsze. I zobaczcie sobie jeszcze raz na ten pochód, bo teraz nam się gramy te same akordy, ale, akordy, <laughs> ale zmieniają nam się ich miejsca. Czyli pochód gramy, potem na kropce jest pierwszy palec i pomiędzy kropkami lądujemy. A jak wylądujemy gdzieś indziej, to co?
Nie
Nie
Nie szkodzi.
szkodzi.
szkodzi. Super. I spróbujemy zagrać dla was ten utwór i to będzie nasza wspólna modlitwa do Ducha Świętego, żeby był naszym, żeby był naszym przyjacielem, żeby nam pomagał we wszystkich trudnych miejscach, chwilach i wszędzie tam, gdzie go potrzebujemy i też w Wielkim Poście, żebyśmy byli czujni na Jego głos.
Amen.
Amen.
Gramy najpierw przebieg pierwszej zwrotki, gramy go w kółko, w kółko, w kółko, to jest nas, nasz wstęp. No i lecimy dalej.
Mhm.
Uwaga, szykujemy się, najpierw wstęp. Raz, dwa, trzy i...
Czasami czuję się pusty, jak popękany garnek, ale to nie jest źle, gdy Boży Duch mnie wypełnia. Królestwo Boże we mnie jest.
To samo.
Czasami mocno się nudzę, obijam kąty, ale to nie jest źle, gdy Boży Duch mnie wypełnia. Dotyka głowę, dobre pomysły śle. Duchu Święty, chcę przyjacielem Twoim być. Jesteś moim słońcem w ponure dni. Nie robię nic bez Ciebie, na ziemi tak jak w niebie, mocno kochamy siebie. Nic ważniejsze nie jest, po prostu Ty.
Na rokowo.
Czasami złość mnie ogarnia. Mam zawsze wybór, mogę zatrzymać się. Przychodzisz do mnie uśmiechnięty i daję radę, ty uspokajasz mnie. Czasami nie mam ochoty. Zeszyty, książki trudne wydają się. Przychodzisz do mnie uśmiechnięty i dajesz siłę, zaczyna mi się chcieć. Duchu Święty, chcę przyjacielem Twoim być. Jesteś moim słońcem w ponure dni. Nie robię nic bez Ciebie, na ziemi tak jak w niebie, mocno kochamy siebie. Nic ważniejsze nie jest, po prostu Ty.
Amen. Słuchajcie, ta piosenka do Ducha Świętego w takim wykonaniu pokazuje, że może być naprawdę ciekawie w przyjaźni z Duchem Świętym.
Amen.
<laughs> Naprawdę różnorodnie.
To prawda, to prawda.
Kochane dzieciaki, tego wam życzymy. Wielki Post niech będzie bardzo różnorodny. Niech obfituje i w miłość, i w ciszę, i w radość, i też w dziękczynienie, i w piękne granie. I oczywiście czekamy na filmiki. Mam nadzieję, że ktoś z was przyśle nam filmik, jak gra, choćby fragment na ukulele tej piosenki. Chociażby ten.
Na przykład ten. <laughs>
<laughs> Do zobaczenia. Ściskamy was mocno. Z Panem Bogiem.